Dobra, dzień dobry, dobry wieczór. Ja trochę tu późno nagrywam, a na Sea wlazło ze względu na święta dosyć sporo ludzi i mi za bardzo nie chciało to rejsów zaliczać. Ale to sobie zagramy dzisiaj w Valheima, a jutro w Sea. Bo ja zwykle trochę wcześniej to nagrywam niż dwudziesta pierwsza. To my sobie... Gdzie zam? To trzeba skasować. Dobra, pójdziemy tak. Idziemy tu w górę je wykończyć. I będę szukała nowych. A ja chyba je praktycznie już całe przelazłam. Albo nie. Pójdziemy do kurhanu. Tutaj jest taki ładny, niezbadany. Chyba. Tak, na chwilkę. Na zasadzie mamy święta. Aha. Trzeba odpocząć od gór. Nie, nie wiem, czy ja go robiłam, ale chyba nie. Bo tu drzwi zamknięte. Zajrzyjmy tu. Zresztą te czerwone lampki się przydadzą, rdzenie. A mam tam trochę, ale wiecie, jak to starcza. Panie, teraz to ty jesteś dla mnie pryszcz.
Nie wiem, po co ja zbieram te kości. Ho, ho, ho. Ale takiego to ja nie widziałam. Albo widziałam i nie pamiętam. Tyle po tych kurhanach się chodzi. Hej. Wiesz co? Stanąłeś i nie trafiasz. A ty co mi pokażesz? To samo, co miałam. Się muszę zebrać. Moi państwo. I pobić tych... Um, ba, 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 Elytra i Starzeca oraz Kościoszlama. O, panowie! I nie ma panów. Żeby mieć główki w, te, w domu ich. Matko Bosko, to będzie zakręcone. Ach. Że coś z Sea mi nie chciało chodzić, to znaczy, że ludzi jest full. Może nie full, ale godzina dwudziesta pierwsza to raczej ludzie grają. O. Nic tu nie ma. A ja trochę późno wróciłam. Tu. Dobra, jeszcze środek. Dobra, to będzie taki jeden kurhanik dzisiaj. Praktycznie w tym Valheimie to mi się nic nie zmieniło. A nie, zmieniło się. Dach się zmienił w bazie. Dobra, idziemy, pokażę. Za ładnie to on nie wygląda, ale jest inny.
Taki jeden kurhanik i... No bo ja sobie oskubałam jedną taką jeziorko smoły. No i się trochę dorobiłam smoły. Zaraz obgadamy sprawę. Tu sobie posadziłam. A to co trochę robi roszada. Teraz tu jest pełno z tej strony żop, rzepy. Stąd do końca jest rzepa, tam jest cebula, a tu jest marchew. Na ten, na nasiona. Cebula i marchew są na nasiona, a rzepa jest tak. Od. Muszę się uzbierać. Stąd nie będzie mi widać. O, i pod słońce. Zaraz. Nie wiem, co będę mnie ten... Trochę niechaj ja widać. Zaraz tam wleziemy. A to jest wszystko jest w tym. Mówią, że mam tego dosyć sporo. Na tą chwilę mam zrobione strzały z obsydianu. Dajcie mi to. Ech, tu. Waszedł mi tu nie. Bawiłam się. O. Muszę... Bawiłam się tym ze smołą. Tu muszę jeszcze tylko dorobić te belki z tego twardego. Mhm. No i od tak.
Tylko to czasami te kąty mi trochę tu nie wyszły. A, kto będzie na to patrzył? Bo tak, oj, nic spadłam. O. Ja poszłam do tego jeziorka, co na poprzednim odcinku walczyliśmy. O, o. Albo weź celuj normalnie. A ty tu nie wejdziesz. Ups, w las. Oła! O ty dziadzie jeden, chodź tu. Ne. No. Czekaj. Pierdolcu. No jeszcze tego brakowało. No i tak ta twoja... Czekaj, no. Pat. Dobra. Bo by mi się przydały... Ty kolo. Te wasze skóry. Bym sobie pelerynę ulepszyła. Ta, ale dobre obrażenia robi, dają te obsydianowe. W miarę. Tak szczerze. Tylko że ja mam kościoszlama w to te... No tak. No brawo. Łe. Dobra. Jadę go z tego. No. Jeszcze mi tamten, no jest. Panie, weź się pan ode mnie. Ja tu z tym tu, o, walczę, nie z tobą. Jep. Dobra, i tak jesteś na wykończeniu. Dobra, gdzie ten mały gnom? U, a jeszcze dwupoziom. O, gwiazdkowy. Jep. Jep. Dobra, mamy go.
O, będzie dobrze, będzie do uprzenia. A my idziemy tam, tam. O, nieźle mnie zjechały, mimo kościoszlamu. No moi mili państwo, nieładnie. Dobra, bo to było jeziorko tego błota. O, czekajcie. A kurde! No serio! Cholerna tanina! Ja sobie wysuszyłam, jak widać. Zaraz padnę. I zebrałam to, co było pod. I mi wyszło tak gdzieś ze sto trzydzieści sztuk. Szczerze mówiąc. Jeszcze mi tam zostało w tym skrzynce gdzieś mam. No. I teraz z tego. No, to mi tu zleciało, to tu zostało suszone. No, tam jeszcze zostało w tym. A były dwa razy po pięćdziesiąt, to na pewno i plus jakaś tam ilość, sto dwadzieścia mi wyszło wtedy, sto trzydzieści, coś takiego. No i praktycznie ten daszek ogarnęłam. Nie wiem, może te jeszcze dachy tutaj w tych mniejszych. O, tak to wygląda z daleka. Mówię, te kąty mi trochę nie za bardzo poszły, ale nie mam ochoty tego poprawiać. Trochę cholera popsuła otoczenie. No dobra, to zaraz zobaczę, ile mi zostało, ale niedużo.
A nie, trzydzieści siedem, to sporo. Dobrze jest. Stój. Idę zobaczyć, ile mi na pelerynę potrzeba. Tu? Tutaj patrzcie, no jak w mordę szczelił, jedzie. No. Fajno. Dobra, rozłożymy się, a ja wam puszczam odcinek. Ej. Dobra, to nara.